Kochani, naszym następnym gościem jest Ania Białkowska, która były 4 edycje Videre Verum i Ania była na każdej ze swoimi super rękodzielnymi warsztatami. Aniu, powiedz, z czym będziesz na tegorocznej edycji Videre Verum?
Oczywiście z rękodziełem będziemy robić lampiony ze sznurka. Każdy się nauczy podstawowych węzłów sznurkowych. Zrobimy swoje własne lampiony.
Ja Wam w ogóle pokażę ta makrama piękna, która tutaj jest i widoczna na wielu moich live'ach. To jest też dzieło Ani i właśnie z takich splotów będziemy robić. Nie wzięłam teraz tutaj tego lampionu. Może ja go przyniosę, co? Czy masz tam u siebie?
Wiesz co, mam podobny.
No.
Mam podobny, coś takiego.
Boskie.
Troszkę inny.
No. W zeszłym roku robiliśmy łapacze snów. Wiszą u mnie na kominku.
Tak.
Są super. No. Ania, powiedz jeszcze coś może, powiedz, czy każdy jest w stanie taką makramę zrobić, czy każdy jest w stanie się tego nauczyć?
Tak, myślę, że tak. To są podstawowe dwa sploty, jeżeli się tak naprawdę nauczymy podstawowych dwóch splotów, chociaż jest ich dużo, dużo więcej, to już jesteśmy w stanie zrobić makramę. Nawet patrzę na tą z tyłu, tak, myślę, że taką, która wisi z tyłu, już nie pamiętam dokładnie, co tam było, ale z dwóch splotów podstawowych zrobilibyśmy taką makramę.
No, czad. Czad, słuchajcie, warto naprawdę, te warsztaty są nie tylko fajne, jeżeli chodzi o efekty, bo oczywiście taki słoiczek każdy sobie weźmie do domu, ale też jeżeli chodzi o sam proces twórczy, który jest zawsze przefajną formą integracji, też takiej medytacji, takiego oddania się temu. Ania, jak u ciebie w ogóle wyglądają procesy twórcze, kiedy robisz te swoje rzeczy?
U mnie już jest to bardzo spontaniczne, nie muszę się skupiać zbytnio na tych węzłach, więc potrafię oglądać na przykład film i pleść, zdarza mi się.
Jest to całkowity spontan i tak naprawdę płynę.
Super.
Nigdy nie wiem, tak naprawdę mniej więcej mam zawsze wyobrażenie, jak ta makrama będzie wyglądać, ale efekt zawsze gdzieś po drodze jest zbliżony, ale nigdy nie wiem, co wyjdzie tak naprawdę.
No ja w tym roku też dostałam od ciebie nawet tydzień temu na urodziny boską makramę, która zdobi moją ścianę nad łóżkiem i jest strzałem w dziesiątkę, bo ta ściana od chyba 4 lat, jak ta sypialnia moja powstała, to sobie świeciła pustką. No jest i fajnie się w niej teraz śpi. <laughs> Ania, powiedz jeszcze, jak ci się podobało na poprzednich edycjach Videre Verum?
Na poprzednich zawsze tam jest fajna atmosfera, lubię wracać i dlatego tam jestem. Zawsze są inni ludzie, a jakoś zawsze jest ten wspólny taki mianownik tej dobrej atmosfery, tego dobrego samopoczucia tam. Myślę, że to jest to.
A jakie nastroje przed tegoroczną edycją, która chyba będzie wyjątkowa?
Jestem podekscytowana, lubię do ciebie wracać, zwłaszcza na ranczo. Cieszę się, że będę tam mogła być.
Super. Dzięki, kochana. No i do zobaczenia na warsztatach Ani na Videre Verum.